Adrian Stokłosa, dzień dobry Państwu. A Państwa i moim gościem jest pan burmistrz Szprotawy Mirosław Gąsik. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, dzisiaj nastrój już trochę lepszy wraz z tym opadaniem bobrów w Szprotawie?
Tak, za nami bardzo ciężka noc, natomiast no już możemy ze spokojem powiedzieć, że woda opada, około 30 centymetrów jest poniżej tej maksymalnej fali powodziowej, która wczoraj o godzinie 19 osiągnęła swoje maksimum. No i powoli wchodzimy tutaj w ten taki tryb uruchamiania tych pozamykanych ulic i już tak możemy powiedzieć z ulgą, że najgorsze za nami. Natomiast walka i ta praca ciągle trwa. Właśnie przed chwilą podjąłem decyzję, poprosiłem wojsko, żeby jeszcze do piątku z nami zostali. Także ten stan podwyższonej, wzmożonej gotowości ciągle, ciągle jeszcze jest, bo też trzeba sobie zdać sprawę, że to raptem jest 30 centymetrów poniżej tych maksimów najwyższych w historii Szprotawy i to dalej jest stan bardzo wysoki.
Niewiele brakowało do tego pobicia tego rekordu, wyrównania tego rekordu z 1997 roku. No to już by oznaczało tragedię.
Wyrównaliśmy rekord z 97 roku. No, były momenty dramatyczne wczoraj.
Czyli rekord z 1997 roku został pobity, bo wczoraj by padały informacje, że kilku centymetrów zabrakło.
To znaczy może nie pobite, ale osiągnęliśmy dokładnie ten sam poziom.
Padają pytania, panie burmistrzu, czy co się przez te lata zmieniło w Szprotawie? Czy Szprotawa była gotowa na taką wodę?
Muszę powiedzieć, że mimo tego, że ten poziom był bardzo podobny do tego z 97 roku, czyli z tej powodzi stulecia, ta woda rozkładała się inaczej, ponieważ ta dynamika była zupełnie inna tym razem. Wtedy tutaj także rzeka Szprotawa bardzo mocno rozrabiała, a dzisiaj akurat tylko Bóbr tutaj tą falę powodziową wytwarzał. Rzeka Szprotawa była neutralna, oberwała o tyle, że po prostu tylko cofka dotknęła ten ciek wodny.
Zupełnie inna sytuacja, ale tutaj muszę powiedzieć, że mobilizacja była niesamowita wśród mieszkańców, takie pospolite ruszenie, wolontariusze, firmy, jednostki, służby, Państwowa Straż, ochotnicy, strażacy, wojsko, wszystkie ręce na pokład, także można powiedzieć, że jako społeczeństwo, jako tutaj lokalna społeczność zdaliśmy śpiewająco ten trudny, dramatyczny egzamin.
Ten najgorszy czas już za wami na szczęście, a co w takim razie przed wami, bo ta woda opada, będzie dalej opadała, no ale po tej wielkiej wodzie trzeba będzie też sprzątać.
Już porządki się zaczęły, inwentaryzacja, pierwsze straty się wyłaniają z tej opadającej wody. Niektóre straty są dramatyczne, w ogóle nie zdawaliśmy sobie sprawy, że woda może akurat w tych miejscach poczynić takie duże szkody. Nadal trwa obrona SUW-u, czyli stacji uzdatniania wody, która jest otoczona, odcięta jest od świata. Natomiast obroniliśmy tą stację. Wodę bieżącą, zdatną do spożycia podajemy na teren, żadnych przerw nie było i powoli zaczynamy odsłaniać, szacować te wszystkie straty. Natomiast to ciągle tutaj trzeba mieć na uwadze, że ten poziom jest nadal bardzo wysoki. Dalej droga krajowa jest zamknięta. Mam tutaj najnowszy raport, że prawdopodobnie przez tydzień może być jeszcze zamknięta, ponieważ jest tak rozmiękczona, że ten ciężki ruch tranzytowy mógłby ją bardzo poważnie uszkodzić, tą drogę. Także tutaj na razie ją utrzymujemy w zamknięciu. Właśnie przed chwilą podjąłem decyzję o przedłużeniu przerwy w zajęciach szkolnych aż do piątku. Zgodnie z przepisami, które obowiązują w tym zakresie, młodzież przechodzi na zdalne nauczanie online. Także mamy zawieszone wszelkie imprezy na terenie naszej gminy. Także ten stan taki kryzysowy.
Panie burmistrzu, mówi pan o tych stratach. No wiadomo, że one będą spore. Macie już jakieś wyliczenia, ile to będzie pieniędzy, bo to dziś na pewno pójdzie w miliony.
Jestem tutaj w stałym kontakcie z władzami naszymi wojewódzkimi, także z przedstawicielami rządu, także samorządowcy wszyscy tutaj sąsiedni deklarują pomoc, wsparcie. Już tutaj pierwsze uwagi formułuję, jakieś nasze tutaj przemyślenia, I potrzeby pierwsze takie na gorąco, tych zniszczeń jest bardzo dużo. Te środki będą potrzebne po pierwsze, żeby pokryć rachunki za całą akcję ratowniczą, która trwa. To za chwilę będą do mnie schodziły rachunki za sprzęt, za piasek, za te wszystkie rzeczy, które były kupowane, za gastronomię, bo oczywiście musimy tych wszystkich wolontariuszy, wojsko, służby żywić, musimy im zapewnić warunki socjalne. To wszystko bardzo dużo kosztuje. To jest pierwszy etap. I drugi etap to za chwilę przystąpimy do porządków, do naprawiania szkód, ale nie tylko, ponieważ powódź pokazała tutaj słaby punkt trafostację i będziemy musieli przebudować, zmodernizować także stację uzdatniania wody, oczyszczalnia ścieków wymaga pewnych inwestycji i w związku z tym te pieniądze na modernizację, na dostosowanie infrastruktury do takich przyszłych zdarzeń niekorzystnych jak najbardziej będą potrzebne.
Tutaj jest dużo pracy do wykonania, panie burmistrzu, teraz, żeby umacniać przeciwpowodziowo Szprotawę już na kolejne lata i nie daj Boże na kolejne takie sytuacje.
No, wniosek też jest taki, że niektóre służby słabo się sprawdziły, chociażby te prognozy hydrometeorologiczne zupełnie się nie sprawdziły w naszym przypadku. Byliśmy przygotowani jeszcze dzień wcześniej na zupełnie inne poziomy wody, na zupełnie inne czasy przepływu. Życie pokazało, że to się wszystko rozjechało. Także tutaj mamy duże zastrzeżenia do tej infrastruktury hydrologicznej, hydrotechnicznej. Nic się od wielu lat w tej dziedzinie nie robi, a jak pokazuje chociażby przykład tutaj ten nasz, no te wszystkie zbiorniki, wały, ta melioracja, no wymaga tutaj pilnych, wielkich nakładów. Tutaj gmina, samorządowcy sami z siebie tutaj zupełnie nie damy rady. To są rzeczy, które wykraczają poza nasze możliwości finansowe, organizacyjne.
Czyli tradycyjnie te sytuacje krytyczne uwypuklają również te defekty, które są, ale na to przyjdzie jeszcze czas, żeby o tym rozmawiać, żeby to ulepszyć. Na koniec chciałem spytać jeszcze o ludzi, którzy zostali ewakuowani. Czy oni już będą mogli wracać do domu? A po drugie pytanie jeszcze o Dziećmiarowice, czy tam też już jest sytuacja uspokojona?
W Dziećmiarowicach wał już przestał przeciekać, przez koronę przestała się przelewać woda, ta woda systematycznie spada. Ta sytuacja się z godziny na godzinę poprawia. Mam tutaj raport od energetyków, że starają się przywrócić napięcie w Dziećmiarowicach poprzez uruchomienie takiego bypassu na średnim napięciu. Jest parę miejsc na terenie miasta, gdzie są właśnie zalane transformatory, trafostacje. Podanie napięcia w chwili obecnej jest niemożliwe. Natomiast na przykład na osiedlu słonecznym systematycznie blokami to napięcie, tam gdzie oczywiście jest to bezpieczne i możliwe, to napięcie przywracamy. I oczywiście tutaj na bieżąco monitorujemy sytuację. Na pewno jest dużo bezpieczniej niż jeszcze parę godzin temu.
A ewakuowani będą mogli stopniowo wracać do swoich domów?
Ewakuowani aktualnie przebywają w miejscu koncentracji, takiego awaryjnego przebywania. Urządziliśmy to w szkole podstawowej naszej w mieście. Teraz patrzymy w te wszystkie rzeczy bytowe na chwilę obecną. Jeszcze nie mogą wrócić, jeszcze ta sytuacja wymaga trochę czasu.
Dziękuję panie burmistrzu za rozmowę i życzę wszystkiego najlepszego, mając nadzieję, że najgorsze już za wami, a teraz dużo, dużo pracy przed wami i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Burmistrz Szprotawy Mirosław Gąsik był państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.